Robi się coraz
No siema, z tej strony AshyenNight, witam was w kolejnym odcinku z Random Games. I tak, niestety jakość mojego dźwięku w tym filmie będzie kiepska. Najprawdopodobniej, ponieważ chciałem nagrywać mój głos z mikrofonu oddzielnie, ale coś nie działa w Gotyku to do dobrze. Ponieważ klikając, włączając nagrywanie, program do nagrywania dźwięku nie reaguje. Bym mógł włączać nagrywanie dźwięku wcześniej, ale później zabawa z tym wszystkim, sklejanie tego wszystkiego by było, by była męcząca, więc niestety,
Tu jest jeszcze więcej tych bestii.
niestety sorry. Ale na początku co chcę zrobić? Ściszyć sobie...
Orek Szaka! Orek Szaka!
Tak, chcę sobie ściszyć dźwięk
Orek Szaka! Orek!
do pięćdziesięciu ośmiu co najmniej. Że muzyczkę sobie podgłośnimy. <clears throat> Ponieważ no nie wiem, jak będzie mnie słychać. Co wy tutaj? Co mogę wziąć? Jestem gospodarzem. Zaraz wam pokażę co i jak, gdzie ja jestem i gdzie się wybieram.
Dobra robota! To wszystko?
No niestety to wszystko. Jestem tu. Tu jest przełęcz do Nordmaru i wybieram się na polowanie na wilki. Potrzebuję pięć skór wilka do takiego gościa w Lago. Lago jakby co to jest miasto tutaj. Niestety nie pamiętam, <laughs> jak się nazywa ta część krainy. Więc sorry, ale wam nie powiem. A tak to się wybieram do Nordmaru w tym momencie. I co chcę zrobić? Wykonać zadanie, które dostałem Silden. E, Silden. Silden. Okręt doskonały, ponieważ chcę sobie reputację. Mam nadzieję, że to zadanie wystarczy, żeby reputacja Silden wynosiła sto. Eee, więc tak. Innych zadań zbytnio nie chcę, nie chcę robić. Ehm, te, które mamy jeszcze aktywne w Silden, po prostu nie chcę. Tam mam zadanie zabić niewolników, ale zabijać ich nie będę, bo jestem po stronie buntowników. I mam zadanie zabić tam przywódcę buntowników. Tego zadania też nie chcę robić. Jest dlatego chcę sobie jakoś inaczej tutaj z tego wybrnąć. Mam nadzieję, że się uda. Jakby co, jakość filmu chyba jest nawet, w sensie z gry, a ustawiona na średnich. A trochę tych wilków tu jest, nie powiem.
Dacie się jakoś łatwo zabić? Mam ustawię, ustawioną szczegółowość na średnie, ponieważ nie wiem, jakby to wyglądało na wyższych, jak, jakie by były lagi. Aha, fajnie, błędy w tej grze mnie niestety dobijają czasami. Nie wiem, czemu te niektóre stworzenia przechodzą po prostu przez skały. Nie atakują. W tym momencie zrobię sobie save, żeby nie było, że mnie zabili i nie mam co sobie wczytać. Chwila, trochę się pogubiłem w tych save'ach, więc zacznę od początku. Pararam. It. Potrzebuję pięć takich wilczków. Pięć takich skóry z nich. Ogólnie gram na patchu, jak możecie tutaj zauważyć. Mam wyłączony balans, al-, balans alternatywny, ponieważ gdybym miał go włączony, to prawdopodobnie nie mógłbym sobie tak jak ja chcę sprawdzić wszystkich tutaj możliwych, nie wiem, frakcji, czy jakby to powiedzieć. Po prostu chcę być, nie no, chcę być magiem, chcę sprawdzić, jak tutaj się jest magiem w tej grze, ponieważ przechodzę tą grę pierwszy raz i chcę sobie potestować. Oczywiście wojownikiem też chcę być, bo jak najlepiej mi to wychodzi, bycie wojownikiem. <clears throat> Nie wiem tylko co z kuszą, czy iść bardziej na kuszę, czy na łuk, bo kusza, wiadomo, długo się ładuje, ale jakoś bardziej korzystam na dłuższe dystanse albo właśnie na dobijanie grubszej zwierzyny, grubszych, większych potworów, takich jak trolle. Dobra, chyba jest sam, ale tu widzę grzybek. Tu gdzieś są gobliny, z tego co pamiętam. Pamiętam, nie że grałem w to, ale po prostu kiedyś widziałem, jak to się nazywa. Są, widzicie? Skubane gobliny. Goblinów strasznie nie lubię w tej grze. Tak. Ale wypierdala z tego fireballa. Masz. Nie są zbyt mocne, ale jak właśnie jest jakiś szaman, to już wolę najpierw zająć się nim niż resztą. I tak, nie wiem, gdzie jest teraz ten wilk, bo mnie zaatakowali, zaatakowały gobliny. A skór mam chyba trzy. Chwilę sobie zobaczę. Trzy, tak. O, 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 o.
<clears throat> Ogólnie ze zbierania tutaj no, dosyć często mi się nie chce zbierać. O, jednak pokonałem tego wilka wcześniej i zapomniałem o tym. Jeszcze jeden. Ze zbierania, ze zbierania tutaj yy, roślin to jestem taki sobie, po prostu mi się często... Ja zbieram wszystko, ale często mi się nie chce zbierać. Po prostu jak widzę, że jest tego dużo, to nie chce mi się. Zwłaszcza, że mam czasami inne zajęcia na głowie. Tak, jest tu chyba jeszcze jeden rozpruwacz. Ale ja mu tutaj ładnie uciekłem. Dobra. Ostatni raz mnie do, musiał dorwać, ale nie udało się. Rozpruwacze nie są jakoś specjalnie mocne. Kurde, nie! Czemu ja schowałem broń? Dobra, mam tutaj sejmik. Ups. Okej, już jestem. Tak, za, no, zapisałem grę w tym miejscu. Ale chyba sobie używam kuszy, ponieważ zadaje troszkę więcej obrażeń niż broń. No chyba nie. <laughs> Nie mam bełtów, naprawdę. No cóż, widocznie, widocznie zużyłem na trole inne takie tego typu potworki. Ogólnie z serii, jakby ktoś zapytał, z Gothica trójki nie będzie na moim kanale. Po prostu ta gra jest długa. Jak chcecie oglądać wszystkie serie, wszystkie części Gotyka, polecam kanał youtubera Robinskateboard. Tak się nazywa. Tam nagrywa wszystkie części Gotyka wraz z dodatkami, nawet tymi mniej znanymi dodatkami. E, oczywiście nie chodzi o takie dodatki niezbyt dobrze wykonane, ale dodatek na przykład do Gotyka jedynki Mroczne Tajemnice. Mi się on jakoś specjalnie nie podoba pod względem dubbingu, ale oglądałem sobie. Tak samo dodatek do Gotyka dwójki Noc Kruka The Returning. Dodatek jest bardzo fajny. Sam bym sobie chętnie nawet pograł, ale nie wiem, jakoś mi to przeszkadza lekko, że nie ma nie ma tam dubbingu, ale czytać mi się zbytnio nie chce. No tak. Ogólnie co ostatnio od początku gry udało mi się już dokonać? No, miasta, jak wiecie, sam początek. Artea, Reddock, Carpe Dun, Cape Dun.
Później Montera, z którą miałem błąd, nie wiem czy o tym mówiłem, ale zatrzymało się na osiemdziesięciu siedmiu. Reputacja, musiałem włączyć i wyłączyć grę i było już ok. Nie wiem, coś tam się widocznie musiało skopać. Ostatnio udało mi się reputację sto procent zrobić w Okarze. Teraz idziemy na Silden. Później Geldern, Geldern i Trellis. Prawdopodobnie jeszcze później Nemo, Nemora. Albo wrócę się do Faring, ponieważ najpierw będę chciał sobie... Ale lagi, małe, ale denerwujące. Najpierw będę sobie chciał poszukać Xardasa, niż błądzić po pustyni. Więc najpierw chyba pójdę do Nordmaru. Później oczywiście zajmę się już tam wszystkimi tymi miastami, którymi chcę. Ponieważ tu jest szaman, więc sobie go poszukam później. Nie, nie denerwował, nie denerwował w ogóle z powodu. Czaruję czym, chyba że umrę też po prostu. Nie! To było niemożliwe. Pierwszy raz bym gobliny zabił w tej grze. O, dobra, tu jest Chowaj. Kurde, rozpływam się. Gin. Nie denerwuj mnie. Dobra, miksturka, szybko. Okej, okej. Mam nadzieję, że już więcej błędów typu śmierć nie popełnię. W ogóle rzadko mi się zdarza ginąć w tej grze. Ale jednak są takie <clears throat> momenty. Dalej. Chodzę tutaj tylko po te skóry i się stąd zmywam. Dobra, jeszcze zabijemy rozpruwacza. Z tego co właśnie widzieliście przedtem. Tak, <laughs> gdzieś się zagubiłem. Z tego co widzicie, czasami zgubiłem się po prostu i musiałem wodę wziąć. Pyk. I gdzieś tutaj jesteś. Pyk. Ogólnie mam ile skór? Cztery. Trzeba jeszcze jednego wilka gdzieś znaleźć. Pam, pam, pam. E, zapisz. Kolejny save. No dalej. Z tego co wiem, wilki są tam.
Jeszcze. E, dobra, to nie są wilki. Ale tam są wilki. Tylko jak tam do nich... Nie wiem. Jakie jest mną. Nie wiem, jak bardzo są mocne te szablozom, szablozęby. Nie wiem, czy je prowokować, czy po prostu sobie na chama prze, przelecę. Dobra, przebiegnę sobie na chama koło nich. Okej, zbytnio mną się, mną się nie interesują. <clears throat> Kurczę. Jest gorąco. Trochę przymulam. I jeszcze teraz od zimnych od zimnego napoju coś mnie nie padło chyba. Za dużo tego piję. Nie, nie. Myślałem, że się zdaruje, ale nie. Ostatnio tak dziwnie właśnie nie lubię, jak atakują mnie wilki albo inne potwory i jestem na skale. Ponieważ albo te, albo przechodzą przez tą skałę, nie wiem, kurde czemu, sorry, ale nie spodziewałem się też, że tak zginę. Albo przechodzą przez tą skałę, albo, co jest dla mnie oczywiście plusem, czasami utykają na tej skale, sobie mogę do nich na przykład strzelać z łuku. Ale to się rzadko zdarza. Te skały w ogóle są zbugowane w tej grze. Sorry, że zginąłem, ale... W ogóle nie wiem, czemu wilki są takie mocne. Chyba że w zależności od, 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 od tego, gdzie jesteśmy, te wilki chyba, te wilki chyba są mocne od tych wil-, mocniejsze od tych wilków zwykłych. No i to jest chyba największy powód. Da się jakoś odciągnąć pojedynczo. No, trzy wilki. Trochę lol, że sobie z nimi nie mogę poradzić. No, come on. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Jeden padł? Nie, jeszcze, jeszcze nie. Już. Nie mam głowy. Ty się odczep. Kurczę. Mocne te wilki, nie spodziewałem się tego. No cóż. <clears throat> Mam jeszcze inną metodę. Walka trochę dłużej może potrwać, ale przynajmniej wiem, że jakoś sobie w takim, w taki sposób z nimi poradzę. Dobra. Wkurzają mnie te wilki. Bardzo mnie te wilki wkurzają i lepiej, żeby tego nie robiły. E, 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 e. Widzę tutaj krzak, lol. Coś to mi się przyda. To jest to? Lista pokrzywa, a nie, to nie to. Wygląda jak trochę jak, już wam mówię, trochę jak trochę. Yy. Lol? Czyżby mi coś znikło?
Dobra, nie powiem wam. Gdzieś mi roślinka znikła chyba. Yy, no ale mniejsza. Wygląda trochę podobnie jak jedna inna roślinka, którą miałem. Nie wiem czemu nie, jej nie widzę. No jak to jest możliwe? Dobra. Mm, zrobimy tak. Mam nadzieję, że nie są już takie głupie, żeby spaść. LOL? Orkowie są na mnie... Orkowie są czerwoni? Trochę lol. Ponieważ orkowie zazwyczaj chcieli ze mną gadać. Wiecie, jeżeli, jeżeli... No nie licząc orków tych koło Vengardu, to wszyscy byli nastawieni dosyć pokojowo. Hm, dopóki ich nie zaatakowałem. Kurde, nie laguj. Czemu mi ta gra się dzisiaj laguje? Nie, nie przez to, że... What? E, pomożesz mi? Pomóż tam, wilki.
Odłóż broń.
Dobra, spokojnie, nie, nie denerwuj się.
Właśnie, zjeżdżaj stąd.
Dobra, ja bym sobie... Dobra, nie zdążyłem, bo chciałem się czymś uleczyć. O, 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 pomysł. I co teraz? Dobra, ja się uleczę, jakby coś mnie z tyłu miało zaatakować. Nie wiem, czy już wam to mówiłem, ale wam powiem drugi raz. Sorry, że przymulam, ale jest gorąco. Bardzo. I co tu się dzieje do cholery? Marnuję strzały, wiem. Ale wilki się zrywają. Jeszcze te dwa. I teleportujemy się do lagu. Trochę brzmi jak Lego, ale mniejsza. No, mógłbyś się zasunąć, żeby się nie podpalić potem. Jest. Z tego co widzę, wilki mają tutaj, dają tyle samo doświadczenia. Gdzie? Patrzcie. Yy, ja tutaj żadnej ognistej strzały nie widzę. Przyglądam się temu kamieniowi i nie ma. Ale teraz chcę ją podnieść. Nie no, fajny błąd, nie powiem. Strzała była na ziemi pode mną, a napis troszeczkę był od niej oddalony. Dobra, co ja chciałem w ogóle powiedzieć, bo się zgubiłem. Nie wiem. Już mnie ta pogoda na dworze męczy. Yy, gdzie ja chciałem lago? Tepiemy się do lagu. <clears throat> Tak, muszę załatwić plany statku i tepnąć się do Silden. Oddać, nie pamiętam teraz komu, ale muszę komuś oddać. Dobra, mam futro.
Mam twoje futra.
Dziękuję, o wielki bohaterze długiej drogi, zdobywco zimnej pół.
Rysunek.
A tu?
Nie.
No cóż, warto było spróbować. Oto rysunek. Mówiłem przecież, że były.
No dobra. Teraz tepiemy się do Silden i mam nadzieję, że będę mieć te sto procent reputacji Silden już, żeby móc zaatakować wreszcie Silden. Wiem, że po oswobodzeniu Silden nadal będę miał, znaczy będę mieć te sto procent reputacji, ale wolałem się upewnić. Dobra, teraz kto chciał ten rysunek? W ogóle mogę go obejrzeć? Chciałbym sobie go obejrzeć. Hello.
Doskonale wiesz,
Widzę, że muszę tutaj dużo rzeczy posprzedawać. Mam bajzel w ekwipunku. Chyba nie mogę sobie tego rysunku obejrzeć. No cóż, szkoda. W ogóle zapiszemy grę, żeby nie było. No, come on, come on. Dobra.
Zamknij jadaczkę.
Ogólnie jutro, jutro odcinek z Warcrafta, jak wiecie, kolejny. Mam, może, może nagram dwa odcinki, ponieważ w czwartek może możliwe, że nie będę mógł nagrywać, ale cóż, dobra. Mam coś dla ciebie.
Proszę, mam tu coś dla ciebie.
Na długą brodę Innosa. Przyniosłeś mi pełen schemat konstrukcyjny. Gdzie to znalazłeś? Zaczekaj, to bez znaczenia. Wystarczy, że to na pewno.
Dobra. To by było na tyle. Dostałem coś. Yy, Silden? Nie, reputacja nadal dziewięćdziesiąt osiem. Dobra. <coughs> Kurczę, sorry. Ja nie wiem, jaki długi jest odcinek, ale nie chce mi się nagrywać zbytnio już dzisiaj. Jedynie co mogę jeszcze mm, przy was sobie zrobić, to posprzedaję rupiecie, które mam. Myślałem, że dostanę naprawdę ten sto procent reputacji, ale nie. Szkoda, szkoda.
Zamknij jadaczkę.
Wszyscy się
Kowal, kowal, kowal. E, gdzie on jest? Śpi?
O co chodzi?
Jakiś błąd z teksturkami. E, szukam kogoś.
Wola Kana, więc tak musi być.
To moje to same głupoty.
Gdzie on go wziął? Jest?
Nie sprawiaj już żadnych kłopotów.
To ty? Nie, to nie ty.
To same kłopoty.
Tak, teraz nie mogę kogoś znaleźć.
Zajmij się czymś, Mora.
Jesteś? To też nie ty.
I to miało mi zaimponować.
Gdzie jest kowal?
Zdycham. Pora, o co chodzi?
Jesteś tutaj. Tu się przede mną ukryłeś. Dobra, towary pokaż.
To przemyślę.
Pokaż mi.
siedem tysięcy. No, strasznie dużo hajsu to nie jest. <laughs> Nawet cię nie stać na te bronie. E, co ty tu masz? Długi miecz. Długi miecz, długi miecz. Hmm. Ale chyba już mogę wykuwać długi miecz. Dobra, posprzedaję ci w takim razie takie inne rupiecie. Bo widzę, że zbytnio cię nie stać. Pyk, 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 szkatułki. Yy, to, to, to. To też zresztą skóry dzika. Mam nadzieję, że nie będą mi przydatne. Yy, to. Kosztowności, inne kosztowności, pogrzebacz. Wątpię, żeby mi się przydał do czegoś. Młoty kowalskie sobie zostawię, nie wiem, tak jakby co dwa. Nie wiem, czy do czegoś mi się przyda w przyszłości, ale zostawię jeden. Nie wiem, lubię tak zostawiać czasami rzeczy, ponieważ nie wiem, czy nie przydadzą się czasami w przyszłości. Naprawdę. Więc dobra, jeszcze posprzedaję mu tarczę. Tarczę, tarczę. Może wyjdzie siedem tysięcy równe. To by przynajmniej ja bym sobie zarobił. Dalej. Pyk, pyk. No i tutaj już będę musiał kombinować. Myślę, że dam mu te pałki. Mieczyki zardzewiałe też. Te też wszystkie. Noże asasyna wejść. Dołóż złoto, handluj. Dobra, zostało mu sto czterdzieści jeden, ale przynajmniej prawie całe złoto z niego wyciągnęliśmy. Czy mogę kuć długi miecz? Sprawdzę. Może ci się przyda ta receptura. Długi miecz jest, dobra.
Wtedy według Jasne.
To nie, nie chcę stać. Dobra. Eee, szczerze wam mówiąc, nie chce mi się zbytnio <laughs> nagrywać już dzisiaj z powodu temperatury, jaka
Dobrze stać się
Tak właśnie doskonale wiesz, skończyły się nasze problemy.
panuje na dworze, więc ja się z wami żegnał, komentujcie, oceniajcie filmy, ten i inne. No i do zobaczenia.
Musimy to przemyśleć.